Nowa solidarność dla nowej epoki. Pod tym trudnym dla świata w ostatnim czasie hasłem odbył się ósmy Europejski Kongres Samorządów w Mikołajkach. Było to dwudniowe spotkanie liderów samorządów oraz przedstawicieli władz centralnych, biznesu, nauki, kultury i organizacji pozarządowych. Już po raz trzeci województwo warmińsko-mazurskie szóstego i siódmego marca było głównym punktem na mapie Polski, gdzie blisko dwa tysiące osób prowadziło mnóstwo ciekawych rozmów i wymieniało się doświadczeniami w dwunastu ścieżkach tematycznych na stu dwudziestu panelach, traktujących o sprawach biznesu, finansów, gospodarki, ochrony środowiska, turystyki, kultury, zdrowia, przyjaznego samorządu, czy też skutków pandemii i trwającej wojny w Ukrainie.
To widać na korytarzach, widać na panelach, że się dzieje. Dla nas jest to bardzo dobra informacja, bo ludzie odwiedzają nasz region, mogą go obejrzeć. Liczymy na to, że e, wrócą do nas.
Po liczbie tematów i wypływających z nich wniosków śmiało można stwierdzić, że wrócą, a kongres w Mikołajkach już kolejny rok jest promocją samą w sobie. Nic dziwnego, tylko siódmego marca podczas drugiego dnia programu, podobnie zresztą jak i pierwszego, trudno było się zdecydować, które tematy wybrać. Najważniejsze jednak zawsze w inwestycjach są pieniądze, a te w nowym rozdaniu funduszy europejskich dla Polski nie są małe. Rozważano więc, jakie przedsięwzięcia mogą liczyć na dofinansowanie i czy samorządy są przygotowane na nową perspektywę.
Jak aktywni będą włodarze poszczególnych jednostek samorządu terytorialnego, zależy, jak dużo środków do tych samorządów wpłynie, bo to nie tylko środki programu regionalnego, ale również programów krajowych zarządzanych centralnie, każdego z programów i również środki, które są zarządzane bezpośrednio przez Brukselę, jak chociażby program Łącząc Europę, program Horyzont, co prawda bardziej skierowany do przedsiębiorców niż do samorządów.
W nowej perspektywie unijnej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego czterdzieści cztery procent alokacji ma trafić do jednostek samorządu terytorialnego. To ogromna szansa, ale i niemałe wyzwanie.
To jest duża ilościowo akcesja, największa jak do tej pory, prawie miliard osiemset milionów euro. Następnie musimy też wiedzieć, że nie są to pieniądze łatwe, bo Unia Europejska obwarowała je opomiarowaniem, wskaźnikami, markerami klimatycznymi, ringfencingami, więc całą tą taką przestrzenią, z której trzeba się wywiązać. Do tego wszystkiego mamy też świadomość, że duża część tych środków jest w postaci instrumentów zwrotnych, a więc kredytów, pożyczek bardzo dobrych, jeżeli chodzi o obciążenie. No i częściowo liczymy na to, że będzie można je umarzać.
I jak podkreślali samorządowcy, zagrożeń dla właściwego wykorzystania środków unijnych jest wiele.
Te globalne i polityczne wynikające z zawirowania z, przy absorpcji K P O, e, związane z Funduszem Spójności, e, później kryterium horyzontalne, wyborem komitetu monitorującego i zabezpieczeniem środków budżetu państwa do realizacji programów e, regionalnych.
Jak zauważyli prelegenci, dodatkowymi przeszkodami w absorpcji środków unijnych może być między innymi wysoka inflacja, koszty obsługi długów, presje płacowe czy ubytki dochodów z P I T u. Wszystko to powodować może brak środków na wkład własny inwestycji.
Rząd zauważył ten problem i od trzech, od roku dwudziestego mamy takie kroplówkę, my to nazywamy kroplówką, gdzie, gdzie rząd przeznacza corocznie jakieś środki dla jednostek samorządu terytorialnego. Faktem jest, że to są takie działania jednorazowe. Co one się co roku pojawiają, liczymy na to, że w tym roku też coś takiego nastąpi, bo bez tego na przykład część samorządów już by nie miała nadwyżki operacyjnej. I jeżeli uda się ten problem rozwiązać, to nie będziemy się niepokoić o absorpcję środków unijnych.
Innym wyzwaniem dla samorządów może być krótki pięcioletni czas na realizację inwestycji. Już w kwietniu Urząd Marszałkowski ogłosi pierwsze nabory projektów do dofinansowania, a plany są znaczące.
Chcemy zasilić kanał elbląski jako jedyny w świecie czynny, jako oś rozwoju gospodarczego, społecznego, turystycznego. Też w takim samym systemie Związek Samorządowy podpisuje z nami umowę, natomiast później z tym związkiem Wody Polskie będą też realizatorem części technicznej. Centrum Zdrowia Psychicznego dla dzieci i młodzieży. Bardzo ważna na te czasy kwestia w Ameryce pod Olsztynkiem. Również centrum we Fromborku, takie popularno-naukowe astronomii. W rok Mikołaja Kopernika to bardzo ambitny i, i uzasadniony cel naszego działania.
Lista zadań jest znacznie dłuższa, związana jest ściśle z infrastrukturą i dostępnością naszego regionu dla reszty świata. Dlatego słuchaczy zaciekawił również temat transportu w naszym regionie, szczególnie zaś port lotniczy Olsztyn-Mazury i przekop Mierzei Wiślanej.
Jeśli chodzi o drogi, zarówno drogi krajowe, drogi wojewódzkie, robimy wszystko, żeby ta sieć dróg się rozwijała, żeby one były modernizowane na bieżąco. To są olbrzymie środki, jeśli chodzi o przynajmniej o teraz ten, ten, ten okres.
Ale to jasno widać, że jeżeli mamy drogi, pojawiają się inwestorzy, pojawiają się nowe miejsca pracy, pojawia się transfer wiedzy, transfer technologii. To jest to, co nam jest potrzebne.
I jeśli chodzi o port lotniczy Olsztyn-Mazury, przewóz pasażerów jest podstawową sprawą, ale jego funkcjonowanie również realnie wpływa na budowanie komplementarności wszystkich narzędzi, jakie region może wykorzystać właśnie dla mieszkańców, turystów i biznesu.
Dzisiaj widzimy, że kierunki, które kiedyś obrał Zarząd Województwa i województwo warmińsko-mazurskie podjęło to wyzwanie budowy portu lotniczego, było trafione, było celne i dzisiaj jesteśmy lotniskiem, które mocno wychodzi w tą przestrzeń publiczną,
Z portu Olsztyn-Mazury można dziś polecieć do Krakowa, Wrocławia, Dortmundu i dwóch portów w Londynie. I są już plany na nowe destynacje do Europy Zachodniej, Skandynawii i czartery na południe Europy. Lotnisko jest również otwarte na przedsiębiorców.
którzy tworzą tutaj miejsca pracy, płacą podatki, mogą wyeksportować swoje produkty za pośrednictwem naszego portu lotniczego. Tworzymy usługę cargo, współpracujemy z liniami Emirates Cargo, z innymi liniami, które wywożą nasze produkty.
Port w Szymanach z racji swojej wielkości jest otwarty również na małe samoloty, zachęca do przylotów i posiada niezbędne zaplecze do ich przyjęcia. Mało tego, kształci nowych pilotów.
Współpracujemy ze szkołami lotniczymi, które zbazowały swoje samoloty u nas i za chwilę ten sezon się zaczyna, bo oczywiście jest, jest to sezon wiosenno-letni, najbardziej popularny. Będą mocno korzystały z naszego portu lotniczego. Kształcenie, przyzwyczajanie. Jesteśmy obecni na mapie Polski jako port, regionalny port lotniczy.
Port Olsztyn-Mazury dywersyfikuje swoje przychody poprzez działalność okołolotniskową, by uniezależnić się od wydarzeń, jakie miały miejsce w ostatnich latach.
Pandemia pokazała, że gdybyśmy żyli tylko z ruchu lotniczego, to byśmy byli bardzo, bardzo mocno pod kreską. Natomiast przychody z innych dziedzin, z wynajmu powierzchni, właśnie ze szkół latania, właśnie oszczędności, jeżeli chodzi o energię, bo zainwestowaliśmy duże środki finansowe w fotowoltaikę, w pompy ciepła, powoduje, że idziemy w kierunku zbilansowania się w przyszłości.
W holistycznych planach samorządu dużo do zrobienia jest również w kwestii transportu szynowego. Samorząd zdaje sobie sprawę, że tuż po drogach właśnie kolej jest najpilniejszym tematem dla mieszkańców.
Tu też toczą się prace, chociaż one jakby też mają wiele do życzenia, jeśli chodzi o, o, o linie kolejowe, modernizację, przedłużające się remonty, a nawet jak te remonty są otwarte, trasy są otwarte, te pociągi nie jeżdżą szybko, są spóźnienia, więc to też jest pole dalej do popisu, do tego, żebyśmy to wszystko mogli w jakiś sposób ułożyć.
Najwięcej emocji budził transport morski i panel dotyczący dokończenia budowy przekopu Mierzei Wiślanej. Wszyscy zgadzają się z faktem, że musi być dokończona, jeżeli ma mieć wyraźny wpływ na rozwój regionu, zarówno dla mieszkańców, jak i przedsiębiorców. Trwa natomiast spór, jak zawsze o to, kto wyłoży pieniądze.
Jest to inwestycja, którą żeśmy wyczekiwali od dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tylko dzisiaj tak, jest jedna trzecia zrobione, czyli sam faktycznie przekop.
Druga część, która jest niezrobiona, jeszcze jest nieogłoszony przetarg, to, to jest y, tor wodny przez Zalew Wiślany. To jest jakby jedna rzecz. Nomen omen zalew jest nieoznakowany, nic nie może pływać. To jest też kwestia Urzędu Morskiego. I trzecia część to jest to, co idzie rzeką Elbląg. To jeżeli tak popatrzymy, jeżeli jeszcze nie jest ogłoszony przetarg na zalew, no to trzeba liczyć przynajmniej koniec najszybciej następnego roku. Jeżeli w międzyczasie ogłoszą na trzeci etap ten przetarg, no to mamy gdzieś tam za dwa lata. A dzisiaj dostajemy, że tak powiem, wielkiego, no, podnosimy temat stu, stu metrów, że to miasto ma dokończyć i tak dalej. To wszystko jest w kwestii i kompetencji rządu i to pan minister Gróbarczyk u nas właśnie w Urzędzie Miejskim się z tym zgodził.
Elbląg dostał sto milionów złotych z Polskiego Ładu, także na inwestycje portowe. I dwadzieścia siedem milionów złotych zostało, zostanie wydanych na, na modernizację nadbrzeża, ale także sześćdziesiąt pięć milionów Elbląg dostał. Dlaczego nie zgłosiliśmy się o potrzebne inwestycje? Bo my mówimy o dziewięciuset metrach tylko ostatniego, ostatniego odcinka. Gdzie jest obrotnica? Gdzie jest wzmocnienie nadbrzeża? To są inwestycje, które musi ponieść miasto. To jest kolejne sto milionów złotych. To jest kolejne sto milionów złotych. Gdzieś jest dwadzieścia milionów złotych w tym roku w budżecie przeznaczone na obrotnicę? My w dwa tysiące dziewiętnastym roku odbyła się taka komisja, ja byłem wtedy radnym i rozmawialiśmy już cztery lata temu, szanowni państwo, mówiliśmy o tym, żeby się nie okazało, że inwestycja rządowa zostanie zakończona, a my w Elblągu obudzimy się z ręką w nocniku. I ten czarny scenariusz się dzisiaj niestety sprawdza.
Cała ta inwestycja bez, bez dokończenia tej budowy ostatniej, ostatniego, ostatniego kamienia milowego jest tak naprawdę niczym i nie wykorzystuje swojego potencjału. Jeżeli będziemy mieli, dojdziemy do porozumienia i, i wszystkie te aspekty się złożą, no tak naprawdę z każdej strony będziemy mogli to e, skorzystać z tego transportu.
Zrównoważony rozwój, który jest podstawowym założeniem władz naszego regionu, dotyczy nie tylko tak dużych i kluczowych przedsięwzięć. Dlatego tak różnorodny był program kongresu. W tym samym czasie w innej sali rozmawiano na przykład o tym, jak samorządy mogą wspierać innowacyjne firmy. W kolejnej o tym, jak wygląda przyszłość młodych ludzi w świecie lokalnych inicjatyw.
Każde pokolenie ma swój czas, to, to słynne słowa z piosenki pokazują, że trzeba wszechstronnie rozwijać region, nie tylko infrastrukturalnie, nie tylko gospodarczo, ale również w kulturze, również w dziedzinie sportu, również inwestować w zasoby ludzkie.
Trzeba inwestować. Pytanie, czy z młodymi, czy pokolenie Z chce zmieniać świat, zwłaszcza małe ojczyzny, w których żyją.
Zdaję sobie z tego sprawę, że młodzi ludzie nie są dzisiaj zainteresowani tym światem, natomiast ten świat nie będzie funkcjonował bez nich prędzej czy później.
E, Ich miejsce tam będzie, przynajmniej ich przedstawicielstwa, i to jest bardzo ważne, ale też nasza rola jest w tym, żeby tych młodych do tego zachęcać, żeby podejmowali inicjatywę, żeby zabiegali o to, żeby sami mogli zdecydować o tym, w którą stronę ten ich lokalny też świat ma podążać.
Młodzi chcą też dobrze zarabiać. Niestety widełki płacowe wynikające ze stopnia zaszeregowania pracowników samorządowych młodych raczej nie zachęcają.
Nasi dziadkowie mają głodowe emerytury. I wtedy to pokolenie, młode pokolenie zastanawia się nad tym, jaki jest sens mojego życia, skoro na jego koniec dostanę karę, a nie nagrodę.
Wiele przykładów wskazuje, że młodzi chcą podejmować ryzyko prowadzenia własnej działalności gospodarczej, ale od władzy samorządowej oczekują ułatwień.
Że jeżeli otwieramy przestrzeń coworkingową, to możliwość dołączenia do niej, zapisania powinna odbywać się tu i teraz i od ręki, a nie pełno formularzy, wniosków i tak naprawdę młoda osoba w dzisiejszych czasach jako pokolenie w świecie dużej zmienności i z pokolenia Gen Z będzie bardzo szybko się zniechęcać, nie będzie korzystać z takich możliwości.
Młodzi społecznicy są niezbędni, bo idealny samorząd to taki, który łączy pokolenia. Starsi wnoszą do niego doświadczenie, młodsi wizję i entuzjazm. Niestety nie zawsze zmiana warty przebiega w zgodzie.
Ważne jest, żeby się nie poddawać, żeby wytrwać w tym, być konsekwentnym i ta cierpliwość, pokora i konsekwencja prędzej czy później przyniesie ten sukces.
Niezależnie od pokolenia droga do sukcesu zawsze wygląda podobnie i łatwa nigdy nie jest.
Ważniejsza jest praca, szybkie działanie, spójność i zrozumienie. Myślę, że wszystkie te walory powinniśmy mieć przyswojone, bo ta perspektywa, którą kończymy, jest z sukcesem realizowana.